Jakiś czas temu miałam przyjemność uczestniczyć w sesji zdjęciowej, buduarowej przed obiektywem właśnie Karoliny, co było niesamowitym <laughs> przeżyciem dla mnie. Od długiego czasu bardzo chciałam taką sesję sobie wykonać i nie wyobrażałam sobie innej osoby przed obiektywem właśnie niż Karolina. Podczas sesji Karolina stwarza niesamowitą atmosferę. Pozowanie dla niej jest wielką przyjemnością. Czułam się zrelaksowana, czułam się dobrze ze sobą, ze swoim ciałem, co jest bardzo ważne w takiej sesji bardzo kobiecej i dość roznegliżowanej. Karolina jest niesamowicie profesjonalną fotografką, świetnie prowadzi modelkę, robi niebanalne kadry i wprowadza atmosferę niepowtarzalną, powiedziałabym, pełną pasji <laughs> do fotografii, którą po prostu mocno się odbiera podczas pozowania. Poza tym było bardzo fajnie, <laughs> było zabawnie. Karolina ma niesamowite poczucie humoru. A na pierwsze kadry nie musiałam długo czekać, na pierwsze ujęcia, <laughs> bo już chyba tego samego dnia dostałam świetne zdjęcia, a całość, muszę powiedzieć, że jest tak fajna i jestem z tych zdjęć taka dumna, że chcę je pokazywać całemu światu. Każdej kobiecie polecam zrobić sobie takie zdjęcia, u Karoliny zwłaszcza.